Witam. W dzisiejszym materiale zaśpiewam piosenkę Ale Nikos. Dobra, zaczynamy. Nikos na wynos dzisiaj towarzyszy mi. To Nikos niesłodzony, będę fit. Szekspirowski Nikos, całe noce mi się śnił, gdzie Nikos był. Codziennie Nikosowałem, gdzie ten Nikos end. Me wibrato chciało dalej się wznieść, ja nie pytam już i wiem, o co chodzi mu w mej Nikosie luz. O, ale Nikos, hardkorowo pada Nikos, tak na maksa wieje też, ja łagodnie uśmiechnięty, błyska gdzieś. Na mym Nikosie czuję Nikosa, moje Nikosy błyszczą też, ja nikosowsko uśmiechnięty. O, hardkorowo pada Nikos, ja łagodnie uśmiechnięty.